W poniedziałek 28 kwietnia wita Państwa Malwina Muzyczka. Zapraszam na magazyn miejski. A dzisiaj w programie Święty Jan Paweł II. Spotkanie Profit Club. Zawody o Puchar Dyrektora Służby Więziennej. W niedzielę przeżywaliśmy kanonizację papieża Polaka, świętego Jana Pawła II. Nieco 9 lat po śmierci Jan Paweł II został ogłoszony świętym. Razem z nim kanonizowano papieża Jana XXIII. Wielu pielgrzymów również z Zamościa wyruszyło do Watykanu, by uczestniczyć w mszy kanonizacyjnej. Wielu zostało przed telewizorami. W Zamościu w przeddzień kanonizacji mogliśmy oglądać wystawę zdjęć wykonanych przez redaktora Janusza Kawałko podczas wizyty Jana Pawła II w Zamościu 12 czerwca 1999 roku.
Chciałem, aby te fotografie przypominały ten czas. Stąd też skorzystałem z zaproszenia Wydziału Kultury i Spraw Społecznych Urzędu Miasta w Zamościu. No i tak się zrodziła ta wystawa, a że dysponowałem takim pakietem zdjęć, począwszy od przylotu papieża na lotnisko w Mokrem do miejsca celebry poprzez rynek wielki w Zamościu. I w ten sposób zrodziła się myśl o tym, żebyśmy mogli zaprezentować podczas tej wystawy te chwile, które tak głęboko przeżywaliśmy.
Wizytę świętego Jana Pawła II w Zamościu wspomina wiele osób, m.in. Marcin Zamojski, prezydent Zamościa.
Zawsze mam jedno, że tak oddzielili Ojca Świętego, że rynek był pusty na przykład bez ludzi. To takie trochę było smutne, no ale takie są boru przepisy, które w jakiś sposób tak <clears throat> zadecydował. Ale pięknie, pięknie powiedział Ojciec Święty, zaczął pięknie swoje przemówienie. Nie, wspaniała, wspaniała to był moment takiej duchowej mobilizacji dla całej naszego diecezji.
Wystawę Jan Paweł II Święty można oglądać na zamojskiej Starówce przez miesiąc. 25 kwietnia spotkali się członkowie Profit Klubu. W spotkaniu udział wzięli kandydaci do Parlamentu Europejskiego. Spotkanie Profit Klubu było podsumowaniem minionego roku i możliwością przedstawienia planów na kolejne miesiące.
Staramy się pozyskiwać nowych członków i właśnie nasze stowarzyszenie się cały czas powiększa. To jest stowarzyszenie, które Skupia przedsiębiorców małych i średnich generalnie. Staramy się wzajemnie poznać. Przez to wzajemne poznanie możemy ze sobą współpracować, wspierać własne biznesy i na tym to jest nasz główny cel. Oprócz tego jest to spotkanie, spotykamy się towarzysko, możemy porozmawiać przy kawie, przy herbacie, przy ciastku, czy jakieś wspólne integracyjne wyjazdy organizujemy.
Na spotkanie Profit Klubu zaproszono nie tylko członków, ale także wszystkie zainteresowane osoby, szczególnie przedsiębiorców. A to za sprawą wizyty kandydatów do Parlamentu Europejskiego Arkadiusza Bratkowskiego, obecnego europosła, i Sławomira Zawiślaka, obecnego posła na Sejm RP.
Zakres naszej samodzielności swoje internetowi.
Przedsiębiorcy mogli zapytać o najbardziej nurtujące ich kwestie.
Wiecie, jak prowadzić działalność Ja potrafiłem Stocznią Gdańską, gdzie Niemcy Unia Europejska w Zielonej Księdze był raport portugalskiego polityka Santosa, który
Pojawiło się wiele spraw, m.in. sprawa giełdy na lotnisku w Mokrem. Przedsiębiorcy zaznaczyli, że ma ona destrukcyjny wpływ na małe zamojskie przedsiębiorstwa. Nie oszczędzono również kolejnych powstających w Zamościu super- i hipermarketów. Przedsiębiorcy oczekiwali przynajmniej zarysu planów rozwiązania tych kwestii i sposobów pomocy mikro i małym przedsiębiorstwom.
te rzeczy trzeba zmieniać, bo tak jak powiedziałem, nam potrzebna jest nowoczesna
Ile firm straciło? Słuchajcie, no naprawdę, co po tym, że policja nie spadała, zatrzymywała, płacili mandaty, płacił i dalej swoje robił. Słuchajcie, no jeżeli w ogóle żadnych podatków nie odprowadzano. Tutaj przedsiębiorca musi zapłacić od początku do końca wszystko, a tam żadnych kas fiskalnych, proszę wyjść na ulicę sprzedawać. To zaraz moment, paru urzędników skarbowych przyleci. A tam jest wszystko okej.
Ja nie wiem, co mam odpowiadać na przykład mieszkańcom miasta Zamościa, którzy mnie pytają, jaki był zapis w planie zagospodarowania przestrzennego okolic ulicy Sadowej, czy to był tam przedsiębiorstwo, czy zoo, czy tam był market zapisany. Ktoś ten plan zmieniał, ktoś wydawał decyzję. Zachęcam Państwa, żeby sprawdzić to pierwsze i później to drugie. Kto to robił, tak? Kto to robił, tak? Gdzie nagle baza PKS-u była, a teraz jest market. Ja nie wiem, czy ci, którzy przychodzą do mojego biura, mają rację, ale proszę sprawdzić, jak to było w planie zagospodarowania, nie? Ja czytam rzeczywiście z przerażeniem artykuły naszej miejscowej prasy, gdzie bodajże jest zapisane, że na jednego mieszkańca mamy największą powierzchnię chyba w Polsce, tak? Tak, tak. I to rzeczywiście na pewno nie służy przedsiębiorczości i to drenuje też kieszenie tych rolników, których wszyscy lubimy, bo ustaliliśmy, że wszyscy ich lubimy. I nie pozwala ani wam się rozwijać, ani do końca rolnictwu, bo czasami pojawia się jakaś tam informacja, że któryś market bierze dużą ilość produktów żywnościowych Polski, ale informuję Państwa, że Polska sprowadza mięso na własną konsumpcję, cukier na własną konsumpcję, a niektórzy twierdzą, proszę też to sprawdzić, że naszym najgłówniejszym produktem eksportowym na zewnątrz to są banany i kawa.
Jednak żadne konkretne propozycje rozwiązania tych problemów nie padły. Przypomnijmy, że wybory do Parlamentu Europejskiego odbędą się już 25 maja. W miniony weekend rozegrano drugie ogólnopolskie zawody piłkarskie o Puchar Dyrektora Generalnego Służby Więziennej. Drugie ogólnopolskie zawody piłkarskie o Puchar Dyrektora Generalnego Służby Więziennej odbyły się na boiskach Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zamościu. Do rozgrywek zgłosiło się 6 drużyn z całej Polski.
Zamość był gospodarzem, miał okazję gościć kilkadziesiąt osób z całej Polski. Jest to okazja nie tylko do sportowej rywalizacji, ale też i do integracji. Cieszę się, że to był Zamość, też i z wizytą po Roztoczu, więc jest to możliwość też i promocji regionu. Część tych ludzi przyjedzie pewnie z różnych innych powodów, może z rodzinami tutaj w tę stronę. Ja się bardzo, bardzo cieszę, że zawsze możemy w jakiś sposób uczestniczyć w promocji miasta Zamościa.
Zawody rozegrano w systemie każdy z każdym. I tak pierwsze miejsce zajęła drużyna Okręgowego Inspektoratu Służby Więziennej z Koszalina. Na drugim miejscu uplasowała się drużyna z Warszawy, Areszt Śledczy Radom. Miejsce trzecie zajęła drużyna z Lublina. Miejsce czwarte Łódź. Miejsce piąte Olsztyn. Miejsce szóste Warszawa, Areszt Śledczy Mokotów.
Od lat funkcjonariusze Służby Więziennej czynnie uczestniczą w przeróżnych organizowanych w różnych ośrodkach naszej służby zawodach sportowych. To są jedne z nich, które pięknie organizuje dyrektor Zakładu Karnego w Zamościu. Stan fizyczny, no cóż, jak widać. Zawody przebiegały w mojej ocenie na przyzwoitym poziomie, ale najważniejsza w tym wszystkim jest chęć. To, że ludzie oprócz tego, że pracują, chcą coś robić i to więcej. To, że chcą uprawiać sport, chcą biegać, chcą się udzielać, bo oni są też w swoim czasie wolnym przecież. Zamiast poświęcić go rodzinom, przyjechali po to, żeby spotkać się z kolegami z Polski, żeby pokopać piłkę. I to jest najbardziej cenne w tym wszystkim.
Zwycięzcy odebrali Puchar Dyrektora Generalnego Służby Więziennej. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.